Podsumowując całe nagranie, obydwie rozmowy, jestem głęboko przekonany, że macie swoje rozumy. Naprawdę nikt wam nie musi mówić, na kogo macie głosować. Wy doskonale wiecie, do kogo wam jest bliżej i zagłosujcie tak, jak mówi wam wasze sumienie. Zagłosujcie tak, jak mówi wam wasz rozum. Wy naprawdę nie potrzebujecie ode mnie tutaj żadnego wskazania. Jestem przekonany, że pomogłem wam w dokonaniu wyboru na tyle, na ile mogłem, że dobrze wykorzystałem ten czas między pierwszą i drugą turą. Przybliżyłem wam obydwu kandydatów, zmusiłem ich trochę do tego, żeby się wam tutaj trochę lepiej zaprezentowali. I to wy musicie podjąć teraz decyzję, co z tym zrobicie. Mogę tylko zaapelować, żebyście poszli na te wybory i zagłosowali zgodnie ze swoim sumieniem, zgodnie ze swoim rozumem. Jeżeli wy nie wybierzecie sobie prezydenta, no to inni wybiorą wam prezydenta, ten może być gorszy od tego, do którego wam było bliżej, ale z jakiegoś powodu na niego nie zagłosowaliście. Jest dwóch kandydatów, obaj mają swoje wady. Wolałbym, żeby kandydat, żeby prezydentem był ktoś inny spoza tej dwójki, na przykład ja. Nie bez powodu startowałem w tych wyborach, no ale niestety już mnie w tych wyborach nie ma, już nie jestem kandydatem. Zostało dwóch kandydatów z wadami. Zagłosujcie na tego, do którego jest wam bliżej, bo inaczej może być jeszcze gorzej. Myślę, że pomogłem wam na tyle, na ile mogłem. Reszta jest w waszych rękach. Napiszcie w komentarzu, na kogo zamierzacie zagłosować w tych wyborach. Bardzo wam dziękuję za uwagę, bardzo wam dziękuję za pomoc w tej kampanii, za wszystkie głosy i do zobaczenia.
Dlaczego nie jestem zdziwiony?